Cześć! Witaj na kanale. Dziś recenzja brokerimperium kropka com dla początkujących i zaawansowanych. Jeśli zastanawiasz się, czy ta platforma spełni Twoje oczekiwania, zostań ze mną. Mam dla Ciebie skróconą, praktyczną recenzję. W dwa minuty trzydzieści sekund. Brokerimperium kropka com to internetowa platforma tradingowa. Dostęp do rynków i szybkiego wykonania zleceń. Oferuje ponad dwieście pięćdziesiąt instrumentów: forex, kryptowaluty, indeksy i towary. Osobny slajd na każdy rynek. Platforma chwali się szybkim wykonywaniem zleceń i nowoczesnym interfejsem. Użytkownicy oceniają ją wysoko. Szybkie wypłaty i obsługa klienta są często wymieniane. Teraz przejdźmy do interfejsu i użyteczności. Interfejs jest prosty, ale funkcjonalny. Wykresy, wskaźniki i narzędzia analityczne. Dostępne są różne typy wykresów i popularne wskaźniki techniczne. Platforma działa w przeglądarce i na urządzeniach mobilnych. Pełna synchronizacja. Funkcje zarządzania ryzykiem są intuicyjne. Ustawienia pozycji i alerty cenowe. Początkujący łatwo odnajdą się w nawigacji, a zaawansowani docenią dodatkowe narzędzia. Brokerimperium oferuje kilka typów kont, od podstawowego po premium. Każdy poziom ma inne przywileje, niższe spready i dostęp do analityków. Narzędzia: kalkulatory pozycji, analiza sentymentu i alerty cenowe. Część dostępna już od niższych progów kont. Dostępny jest też demo account, świetne dla początkujących do testów. Warto sprawdzić regulacje i warunki przed wpłatą. Jeśli dopiero zaczynasz, Brokerimperium może być dobrym startem dzięki prostemu U I i demo. Zaawansowani użytkownicy znajdą funkcje do precyzyjnej analizy i szybkiego działania. Minusy: brak integracji z MetaTrader i ograniczona liczba materiałów edukacyjnych. Sprawdź opłaty, regulacje i wsparcie przed rejestracją. Podsumowując, Brokerimperium ma potencjał dla początkujących i doświadczonych traderów. Warto przetestować demo i samodzielnie ocenić, czy to dobry wybór dla Ciebie. Daj znać w komentarzach, co myślisz o Brokerimperium. Zostaw łapkę i suba, jeśli film był pomocny.